Wydarza się czas. Jedna sekunda, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Leci sobie czas. Siódma, ósma, dziewiąta, dziesiąta. I ja mogę biec za tą wskazówką i martwić się, dokąd ona zmierza. I po prostu mogę być przerażona w tej chwili. Ojej, ojej, ojej. Albo mogę po prostu być świadomością dla tego, dla tych wskazówek. I mogę sobie uświadamiać w tej chwili świadomość. I nawet nie w jakiś czynny sposób, tylko po prostu no, patrzę, że to wszystko się dzieje na twoich oczach. W tej chwili jesteś. Życie płynie. Wydarza się. I słuchać w ten sposób życia. Nasze życie może być ciężką katorgą, albo może być słuchaniem, słyszeniem. I w tym słyszeniu dzieje się wszystko.